Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś w odcinku specjalnym obejrzymy z lotu ptaka m.in. rzekę Narew i Jezioro Zegrzyńskie. Póki co jesteśmy na lądowisku Chrcynno. Lądowisko należy do Aeroklubu Warszawskiego. Zapraszam do oglądania. Po udanym starcie kierujemy się w stronę rzeki Narew oraz jeziora Zegrzyńskiego. W trakcie filmiku oprócz dość ekscytujących obrazków będzie można też posłuchać informacji dotyczących jeziora Zegrzyńskiego oraz tego, co w nim pływa, czyli ryb. Już dolatujemy do Narwi. Tutaj zapora w miejscowości Dębe. No i za chwileczkę wzdłuż Narwi będziemy lecieć w stronę Jeziora Zegrzyńskiego. Przed nami w oddali widać już Jezioro Zegrzyńskie, zwane również Zalewem Zegrzyńskim bądź też zbiornikiem Dębe. Jest to zbiornik retencyjny na Narwi, utworzony w 1963 roku, położony w Kotlinie Warszawskiej w powiecie legionowskim.
Zbiornik wybudowano jako najniżej położony element kaskady zbiorników na Bugu, które miały umożliwić żeglugę. Ostatecznie z budowy pozostałych zbiorników zrezygnowano, a jezioro wykorzystywane jest przede wszystkim do celów rekreacyjnych oraz jako rezerwuar wody pitnej dla aglomeracji warszawskiej, którą teraz właśnie widać tam w oddali. Powierzchnia zbiornika wynosi ponad 30 km2, długość 41 km na Narwi, szerokość do około 3,5 km, pojemność prawie 95 milionów sześciennych wody. Zwierciadło wody znajduje się 79 metrów nad poziomem morza. Maksymalne spiętrzenie wynosi 7 metrów. Wpływ spiętrzenia kończy się około 27 km za Serockiem. Dolecieliśmy już nad sam zalew. Teraz znowu w oddali widać zabudowę Warszawy i za chwileczkę jeszcze kilka ciekawostek o tym zbiorniku oraz o tym, co w nim pływa. A przed tymi ciekawostkami mała ewolucja akrobatyczna, lot nurkowy kilkaset metrów w dół w stronę lustra wody. Zbiornik otoczony jest lasami sosnowymi, które występują między Dębem a Wieliszewem, Białobrzegami i Rynią, a także w okolicach Jadwisina i Jachranki. Swoje siedliska mają tu ptaki, takie jak m.in. rybitwy, mewy, łabędzie, perkozy i kaczki. W wodach Jeziora Zegrzyńskiego występują takie ryby jak leszcze, liny, karpie, okonie, sandacze, szczupaki, sumy z wędkarskim rekordem prawie 75 kg, wzdręgi, bolenie, jazgarze, miętusy, węgorze, karasie, srebrzysty złoty, jazie, klenie oraz tołpygi.
Po tej podniebnej przygodzie pora już na powrót do lądowiska Chrcynno. Ja już powoli się z Państwem żegnam. Jednocześnie chciałbym bardzo serdecznie podziękować moim przyjaciołom za fakt, że mogliśmy spędzić ten czas z rodziną właśnie fruwając nad między innymi Jeziorem Zegrzyńskim. Teraz już zbliżamy się do lądowania. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.